A, rozumiem. A lepiej było za PiSu czy za PO? Kiedy było? Kiedy było lepiej, panie Kasku?
Panie, za PiSu.
Za PiSu lepiej było?
Tak.
A dlaczego?
Nie było reżimu, panie.
Reżimu?
Reżimu nie było.
A co robią?
Panie, ja wiem, co robię.
Ja wolałbym się na temat kandydatów nie wypowiadać, bo nie wiem, czy by jednego poskładał z nich wszystkich dobrego.
Bo później ci drudzy nie przyjdą kupić kożuchów, co?
Uchowaj Boże, żeby teraz jeszcze ten Trzaskowski bonjour wszedł, to już w ogóle będzie dramat. Ale nie zazdroszczę tej emigracji, szczerze mówiąc. Dla mnie to trzeba mieć naprawdę silną psychikę, żeby wyjechać, zostawić to wszystko i gdzieś tam być na usługach jakichś tam. No, chyba że nam wpuszczą tych wszystkich tam z Niemiec, to wtedy już tak nie będzie.
To już może być ciężko, co?
To będziemy mieli kolorowo, ale w inny sposób. Ubogacenie kulturowe nam zrobią.
No. Siemanko, witam Was na kanale Polak w UK, a dzisiaj na gościnnych występach witam się z Wami z Zakopanego. W ostatnich odcinkach z Wielkiej Brytanii zarzucaliście w komentarzach ludziom mieszkającym właśnie tam, że nie powinni mieć prawa głosować w wyborach w Polsce, no bo co nam do tego? Więc dzisiaj zapytamy o to Polaków mieszkających na miejscu, co oni na ten temat sądzą i czy powinniśmy mieć takie prawo, czy nie i na kogo oni będą głosować. Także wbijamy zaraz na Krupówki, chodźcie ze mną, zobaczymy, co ludzie mają tutaj do powiedzenia. No i moi drodzy, dochodzimy już na Krupówki, zobaczymy, czy górale będą chcieli z nami gadać, czy nie będą chcieli. Dzień dobry, kanał Polak w UK się kłania. Jak tam przez święta? Dobrze się biznes kręcił? Dało się zarobić?
Średnio.
Średnio? Nie za dobrze?
Ja nie wstałam przed świętami, nie wiem.
A, rozumiem. A lepiej było za PiSu czy za PO?
To pan zadaje trudne pytania. <laughs> No, panie Kasku, pan
Trudne pytania, no.
Co?
tutaj się wyrazi.
Co?
W tym miejscu.
Kiedy było? Kiedy było lepiej, panie Kasku?
Panie, za PiSu.
Za PiSu lepiej było?
Tak.
Tak,
A dlaczego?
Nie było reżimu, panie.
potwierdzamy to.
Reżimu?
Reżimu nie było.
A co robią?
Panie, ja wiem, co robią. Panie, biorą się za... Oni za nic się też wezmą.
A tutaj za was się biorą też?
A ja tam nie żałuję.
Na spokojnie.
A mnie nic nie robią.
A na prezydenta będziecie głosować?
Tak, ale
Nawrocki?
Nawrocki tylko.
Tak, tak, oczywiście Nawrocki.
Nawrocki.
Tylko.
A jest ostatnie pytanie, już nie będę męczył, bo my jesteśmy, kanał prowadzimy w Wielkiej Brytanii i tam były bardzo dużo takich komentarzy od Polaków, co mieszkają w Polsce, że jak wyjechali Polacy za granicę, to nie powinni mieć prawa głosować w wyborach. Co pan sądzi na ten temat?
Jakby nie powinni, to są Polacy i zawsze będą tu wracać.
No też, ja też tak myślę, nie? Że...
Oczywiście,
Przecież wiadomo, że dla nich miejsce tu jest zawsze. Są Polakami i zostaną.
To jak wrócę po urlopie, to mogę iść do urn?
No a czemu? Pan powinien głosować u siebie, gdzie pan jest.
Ja też tak myślę, ale chciałem zapytać właśnie, co ludzie na miejscu myślą, bo tak pisali z Polski, że jak wyjechali, to już nie mają prawa, bo to już nie jest ich sprawa.
Nie, co nie ich sprawa. Wrócą, każdy tu wróci.
Ale warto wracać?
Tak.
Dobrze w Polsce jest?
Całe życie, całe życie. Nie ma jak w Polsce.
Nie ma jak w Polsce. No i super. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że biznes się będzie kręcił. Dziękuję bardzo.
A to ruszy. Ruszy, tylko trzeba czekać.
Super, fajnie. Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Dzień dobry. Kanał Polak w UK się kłania. Jak tam biznes w święta się kręcił? Dobrze się zarobiło?
Święta nie pracowałem.
A, wolne było, tak?
Trzeba też poświętować.
No jasne, że tak. Trzeba odpocząć, nie? A tak w ogóle jak? Dobrze?
Polak w UK?
Polak w UK, no.
Czemu jesteś w Polsce?
No, bo przyjechałem zobaczyć, co się dzieje u moich rodaków kochanych.
A, to jesteś Polak w UK, że tam mieszkasz, a tutaj
Na gościnnych występach, no. I co, jak? Tak generalnie turystów dużo, czy jeszcze sezon nie ruszył?
Nie, no to marzec, kwiecień nigdy nie.
Słabiutko jeszcze. To kiedy najlepiej będzie?
Lipiec to już będzie lipiec, połowa lipca, jak się, no wakacje jak się zaczną.
Połowa lipca. No, no.
Ewentualnie jeszcze potem ferie.
A kiedy było lepiej? Za PiSu czy za PO?
To nie idzie tym.
Nie idzie tak powiedzieć?
<laughs> Nie idzie tak powiedzieć. Kwestia tego, czy ludzie mają pieniądze, czy nie.
Ale wam tak jak się biznes prowadzi? Jak tam nowy ład wprowadzili czy coś, to coś, co, poczuliście coś tutaj na własnej skórze?
Nie wiem, to nie ma chyba takiego, tylko po prostu wprowadzają na przykład jakieś nowe obostrzenia, albo więcej podatku, albo mniej, ale to, albo jakieś dodatki. Ale to tak nie idzie tym, że akurat jest władza taka czy siaka. No oczywiście, no, mogą jedni i drudzy mogą sobie dawać co chcą, ale jak ludzie nie mają pieniędzy, to czy jest władza taka czy nie taka, to nie będą wydawać, a teraz aktualnie na świecie tak się dzieje, że ludzie nie będą wydawać, bo nie wiedzą, czy za pół roku nie będzie czegoś nowego hitu, nie?
No tak.
Była pandemia była, potem wojna, teraz znowu cła. To nie jest takie proste. Ludzie się oszczędzają. No. Świat się zmienia, także nie wiadomo, co będzie za pół roku.
Nie wiadomo co będzie. No tak. A
Przytrzymać te pieniądze, bo no, gotówka zawsze gotówka.
bo wolą mieć zabezpieczenie.
A jak przyjeżdża się tu, to też się nie wydaje mało pieniędzy na spanie, na jedzenie. A tak przyjdzie jakieś pamiątkę kupić albo coś dodatkowo, no to jest tak, co zostanie, ewentualnie jak się chce.
Ekstra, nie? A w wyborach prezydenckich będziecie brać udział?
No myślę, że tak.
Jest tam jakiś godny polecenia kandydat?
Ja wolałbym się na temat kandydatów nie wypowiadać, bo nie wiem, czy by jednego poskładał z nich wszystkich dobrego, także wolałbym nie mówić.
Bo później ci drudzy nie przyjdą kupić kożuchów, co? Rozumiem. Ostatnie pytanko mam takie na zakończenie, bo ostatnio takie same pytania zadawałem w Anglii ludziom, nie? I później w komentarzach ludzie pisali, że Polacy, co wyjechali za granicę, to nie powinni mieć prawa głosować, bo to już nie jest ich sprawa. Co pan sądzi na ten temat?
Nie myślę.
Czyli możemy głosować.
Dlaczego nie?
No bo będziemy tu kiedyś pewnie wracać, no to warto zadbać o to, nie?
Mi się wydaje, że człowiek na uchodźstwie bardziej się czuje Polakiem niż Polak, który mieszka w Polsce. Byłem sam na pół roku w Ameryce i wiem, co to jest tęsknota za krajem.
Tak?
Nigdy mi się tam nie Ameryce nie podobało, ale jechałem z nastawieniem negatywnym. Nie chciałem tam jechać, ale pojechałem z racji tego, że dostałem taką możliwość wizy, no i chciałem skorzystać z tego. Bo Ameryka ma swoje plusy, piękna jest i w ogóle, ale jechać i tam pracować to nie jest lekki kawał chleba. Zresztą wszędzie. Śmiejemy się, że my mamy też tu Amerykę, no bo jeżeli by człowiek chciał dosiąść, normalnie popracować normalnie i żyć codziennie, to nie jest źle, tylko kwestia, że mamy większe koszty niż w Ameryce. No jednak koszty za samo paliwo płacimy więcej, trzeba jakoś kombinować, no nie?
Jasne. A Polska w ogóle i Podhale to się stało jednak, kurde, naprawdę taka Ameryka. Jak byłem ostatnio nawet na szlaku, to wszystkie języki się już słyszy, nie? Hiszpański, francuski, węgierski, nie? Bardzo dużo ludzi przyjeżdża z całego świata, nie?
W wakacje przyjeżdża dużo Arabów ostatnio, z racji tego, że u nich jest za gorąco, a u nas jest taniej. Oni się cieszą jak małe dzieci, jak zaczyna padać deszcz, jak oni nie widzą deszczu czasami przez pół roku.
No tak.
Także to tu jest taka mieszanka narodowościowa duża. No choć tyle, że oni przyjeżdżają, potem wyjeżdżają, jest spokój, zmieniają się. Dużo Węgrów przyjeżdża, jest taki, mają swój okres, lipiec, nie lipiec, była listopad, grudzień. No takie ten, także mieszanka w wakacje jest dość konkretna.
Super. No to nic, nie będę zabierał więcej czasu. Dziękuję bardzo.
Czas jaki jest, siedzimy i się opalamy, <laughs> odpoczywamy.
<laughs> Jasne. Trzymam kciuki, żeby było jak najwięcej klientów, nie? I jak najmniej podatków. Dzięki bardzo, miłego dzionka. Jak widać, no ruch jest taki, jaki jest, już jest po świętach. Może coś się jeszcze dowiemy. Dzień dobry, pani kochana. Polak w UK, kanał się kłania. Jak tam biznes po świętach? Kręci się czy nie za bardzo? Słabiutko? A było otwarte przez święta czy wolne?
Święta normalnie ludzie nie pracują, proszę pana.
Oczywiście, że tak. A proszę mi powiedzieć, lepiej za PiSu czy za PO było?
Dla mnie to jest wszystko jedno, kto tam rządzi. Jednakowo nas będą żłobić.
Tak? To biznes ciężko się prowadzi.
A już uchowaj Boże, żeby teraz jeszcze ten Trzaskowski bonjour wszedł, to już w ogóle będzie dramat.
To będzie dramat. A idzie pani na wybory prezydenckie? I co, na Nawrockiego?
Tego panu nie powiem.
No dobra, no dobra, ale nie na Rafała. Nie na Rafała, dobra. A ostatnie mam pytanko takie do pani.
Na Mentzena.
Ani na Mentzena też nie. Kurde, no to chyba Nawrocki zostaje.
No jeszcze jest Braun.
No, jeszcze tam paru jest, nie? No dobra, a takie pytanko, bo te same pytania parę tygodni temu zadawałem w Anglii ludziom i później pisali w komentarzach, że Polacy, co wyjechali za granicę, to nie powinni mieć prawa głosować, bo to już nie jest ich sprawa. Co pani sądzi na ten temat?
Nie mam zdania. Nie mam zdania.
Bo to wszystko zależy od tego, czy wrócą, czy mają tu rodzinę, czy nie mają rodziny.
Czyli czy jeszcze jakieś mają połączenie generalnie, tak? Z tym krajem, nie?
No, myślę, że tak.
To wtedy powinni jeszcze mieć prawo, żeby zadecydować
Ja im wcale nie zazdroszczę tej emigracji, szczerze mówiąc. Dla mnie to trzeba mieć naprawdę silną psychikę, żeby wyjechać, zostawić to wszystko i gdzieś tam być na usługach jakichś tam, nie wiem,
i zaczynać od nowa, nie?
obcokrajowców, od zera zaczynać wszystko w ogóle, nie wiem. Może jak ktoś jest młody, to ma inne podejście do życia.
No jasne. A poleca Pani, żeby wracać do Polski?
Myślę, że zawsze bezpieczniej niż za granicą.
To na pewno, nie?
No, chyba że nam wpuszczą tych wszystkich tam z Niemiec, to wtedy już tak nie będzie kolorowo.
To już może być ciężko, co?
To będziemy mieli kolorowo, ale w inny sposób.
No tak. <laughs> No tak.
Ubogacenie kulturowe nam zrobią.
No. No nic, bardzo Pani dziękuję w takim razie. Trzymam kciuki, żeby biznes się kręcił jak najlepiej.
No, kręci się jak widać. Tłumy walą dzikie.
No ale, no kurde, pogoda jest piękna, może jeszcze przyjadą, co? Oni musieli teraz do roboty wszyscy, nie?
Może na weekend majowy. Nie, może na weekend majowy, jeżeli coś. Ale teraz tak, przez ten okres do weekendu majowego to nic nie.
Nic nie będzie. No dobra. No nic, trzymam kciuki, żeby jak najlepiej było. Dużo zdróweczka.
Dzięki wzajemnie.
Dziękuję, do widzenia. No i widzicie, moi drodzy, posłuchaliście trochę, co tu górale mają do powiedzenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie pod spodem w komentarzu, co Wy myślicie na ten temat, na kogo tam będziecie głosować. Widzicie, większość ludzi mówi, że Polacy za granicą powinni głosować. To co? Jak to w końcu jest? Napiszcie pod spodem w komentarzu.